Jak nie jesteś moim mężem Tomaszem, to przewiń ten film dalej. A ja się zwracam do mojego męża. Tomciu, ja przyjechałam do tego pana tutaj, co robi fronty i chciałam tobie pokazać, że tutaj właśnie ten pan robi fronty i ja bardzo marzę o tym, żeby mieć nowe fronty do kuchni. I to naprawdę dużo nie potrzeba, tylko wyślesz rozmiary tych frontów kuchennych naszych temu panu i on wszystko zrobi. Zobacz, tu jest taka maszyna, a ja wiesz, ja wszystko posprzątam, ja wszystko zorganizuję, no, a tu później ty tylko zamontujesz. A ten pan tutaj, zobacz, zrobi fronty, później polakieruje i gotowe nam wyśle. Co ty na to? A jak kogoś to nie interesuje, to tutaj nie komentujcie, bo to jest tylko pytanie do mojego męża. O, tutaj właśnie te fronty, można tutaj wszystko wyrysować, nie wiem jak to się nazywa, wykroić. Pięknie to wygląda, a to później jest polakierowane. O, tak to wygląda. Piękne fronty, bardzo mi się podobają, ale ja oczywiście mam swój ulubiony wzór, zaraz Ci pokażę. O, i właśnie ja z tych frontów będę sobie wybierała. Oczywiście jak się zgodzisz, mam nadzieję, że się zgodzisz, wymierzyć tylko te w domu, a ten pan tu wszystko zrobi, no nie martw się, to generalnie szybka robota. Będę miała piękne szafki kuchenne. Naprawdę bardzo ładne i różne kolory w ogóle dobiorę sobie do koloru Twoich oczu, kochanie. No tak to wygląda super. O, tak to wygląda. O, tu jest ta firma, jakbyś chciał wiedzieć, że o, tutaj przyjechałam właśnie do tego pana. On nam robił te fronty właśnie, które już montowałeś, więc bardzo fajne. Piękne kolory. No, więc ja wracam do domu, a Ty oczywiście zastanów się. Nie, nic trudnego, nic. Łatwe, łatwe.